Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na rozkład na temat, kto o Tobie dzisiaj myśli. Zobaczmy, co karty pokażą i czy z Tobą ten rozkład zarezonuje. Zobaczmy, kto o Tobie dzisiaj myśli. Zapraszam kochani do subskrypcji, do lajkowania i do komentowania, bo to pozwala mi rozwijać ten kanał, robić dla Was rozkłady kart. Jeżeli tu zaglądacie, to proszę subskrybujcie. Wdzięczna jestem Wam za wszelkie wsparcie. Dzisiaj robimy rozkład ogólny. Kto o Tobie dzisiaj myśli? Zobaczmy, jaka energia nam się dzisiaj tutaj pokaże. Kto o Tobie dzisiaj myśli? Kto o Tobie dzisiaj myśli? Ogólna energia rozkładu. Rycerz buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. Osoba bardzo energiczna, energetyczna, osoba, która lubi wyzwania. Jest towarzyski, jest osobą lubiącą być w centrum uwagi. Potrafi zarażać swoim optymizmem i zawsze jest gotowy do działania, do współpracy, do pokonywania różnych wyzwań. Rycerz buław ma w sobie tą energię, której można mu czasami pozazdrościć. Tak? On się nigdy nie poddaje, lubi po prostu działać. Obok mamy dwójkę kielichów. Ta karta może mówić o tym, że niedawno się poznaliście. Dwójki to są początki, start w nową relację. Może pokazywać wasze spotkanie, zainteresowanie sobą nawzajem. Gdzieś wasze drogi się skrzyżowały. Jakaś szansa na nową relację się tutaj pojawiła. I ta osoba dzisiaj o tobie myśli. Może karta mówić, że zrobiłaś czy zrobiłeś na tej osobie duże wrażenie, bo jednak jest w energii ognia, czyli ten ogień już, ta iskra została rozpalona. Co będzie dalej? Jeszcze mamy króla kielichów, trygon wody, rak, skorpion, ryby. Może ta karta pokazywać, że Zarówno ogień, jak i ta sfera emocjonalna została pobudzona. Bardziej może sfera emocjonalna, bo jednak król jest bardziej dojrzałą energią. Tak, patrząc na tę kartę, myślę, że ta osoba jest tobą i zauroczona energetycznie i też emocjonalnie. Bo pojawiła się nawet właśnie w tych dwóch aspektach, tak. Rycerz buław jest w gotowości do tego, żeby zaangażować się bardziej w tą relację. Król kielichów jest stonowany, on emocjonalnie jest tutaj odpowiedzialny, tak, bo to jest taka dojrzała, czuła energia. Zobaczmy, co się jeszcze pokaże. Świat. Może poznaliście się w podróży, mógł to być jakiś dłuższy wyjazd wakacyjny i ta energia startu w relację pozostała między wami, ta osoba o tobie nie zapomniała, cały czas ma poczucie, że jest szansa na więcej, tak, bo ten zalążek został zasiany, ten początek już jest tak jakby zaliczony. Warto teraz byłoby kontynuować tą relację. Ta osoba myśli o tym, w jaki sposób można by rozwijać waszą znajomość. Świat to jest otwarcie na nowe. To jest ochota na to, żeby przekroczyć tą bramę, za którą jest nowa przestrzeń, nowe możliwości, poszerzone horyzonty. Świat daje opcje do rozwoju. Może ta osoba myśleć o tym, żeby ciebie zaprosić do siebie. Świat może pokazywać, że dzieli was odległość. Może macie kontakt właśnie tylko przez internet, bo rycerz buław może być symbolem, ta buława może być symbolem korespondencji internetowej. Dzieli was odległość, ale widać, że emocje, tak, są, tak, tutaj grają główną rolę. Ten król, on trzyma w dłoni kielich swoich uczuć i patrzy w stronę tego początku, myśli o tobie, a świat może mówić o tym właśnie, że jest gotowość na to, żeby wystartować w coś nowego, dać szansę na przejście na kolejny etap waszej znajomości. Świat jest tutaj energią wielkich arkan, więc w tej chwili tutaj w tym rozkładzie ta energia dominuje. Świat mówi o tym, że ta osoba myśli, poszukuje jakichś szans na to, żeby dać przestrzeń na pomyślny rozwój waszej relacji.
Świat służy do tego, żeby osiągać jakieś cele, wyznaczać sobie jakieś właśnie wyzwania i realizować je krok po kroku. Może to być ktoś z zagranicy, kto o tobie myśli, albo ktoś, kogo poznałaś za granicą, albo ktoś, kto pochodzi z zagranicy na przykład. Tak? Może to być cudzoziemiec i to spotkanie <clears throat> już miało miejsce. Także znacie się i osoba cały czas intensywnie zastanawia się, co dalej. Mamy gwiazdę. Gwiazda to jest karta przeznaczenia. To jest też karta nowej, inspirującej znajomości. Gwiazda jest kartą wodnika. Może ty jesteś spod znaku wodnika, na przykład. W każdym razie gwiazda to jest poczucie, że spotkało się osobę przeznaczoną, a dwójka kielichów czasem pokazuje bliźniacze płomienie. Może ten ogień właśnie jest na tyle intensywny między wami, że mimo, że jest duża odległość, mimo, że może już trochę czasu upłynęło, to jednak ta osoba nie może o tobie zapomnieć. Mamy te dwie karty z Wielkich Arkan, tutaj bardzo dominująca energia. Gwiazda to jest energia takiego dobrego nastawienia, pozytywnego myślenia, zastanawiania się właśnie, jak dać szansę na rozwój tej relacji, ale poczucie u tej osoby jest takie, że wszystko się uda, bo gwiazda w końcu jest tą mistyczną energią przeznaczenia. Ta osoba słucha swojej intuicji i tak naprawdę ta intuicja podpowiada jej, żeby o tobie nie zapomnieć, tak? Bo to jest takie poczucie, że nie warto dać uciec temu szczęściu, bo takie poczucie tutaj właśnie jest u tej osoby. Te wasze drogi się skrzyżowały nie bez przyczyny, tak? To los sprawił, że wasze drogi się w pewnym momencie spotkały. I ta osoba czuje wdzięczność do wszechświata za to, że właśnie stanęłaś czy stanąłeś na jej drodze. I tu jest taka olbrzymia nadzieja na to, że wszystko jakoś się poukłada, mimo tej odległości, która was dzieli. To jednak jest takie poczucie, że to spotkanie wasze to jest jakaś szansa od losu. To nie wydarzyło się bez przyczyny. Zobaczmy. Paź denarów, czyli planowanie. Cały czas myśli właśnie ta osoba, w jaki sposób dać szansę na rozwój tej relacji. Ten denar to jest jakaś propozycja dla Ciebie, jakaś możliwość do wykorzystania. Może to być zaproszenie, może to być zorganizowanie jakiegoś wspólnego wyjazdu. W końcu paź to jest planowanie, więc to wszystko jeszcze jest przed Wami. W każdym razie tu jest taka ochota na to, żeby wyjść na spotkanie albo zaproponować wspólny wyjazd. To jest karta planowania przyszłości i takiego kombinowania, co by tutaj zadziałało, żeby tą relację pchnąć do przodu. Ta osoba ma poczucie, że rzeczywiście jest zainteresowanie, czuje też zainteresowanie z Twojej strony, tak? Że jest tutaj fundament, już coś się wydarzyło, na bazie czego można budować tą relację i tą przyszłość planować. Wiedunka. Wiedunka to jest dwójka z wielkich arkan. Wiedunka posługuje się intuicją i życiową mądrością. Ta karta może mówić o tym, <clears throat> że intencje tej osoby są jeszcze w tej chwili na gruncie bardziej przyjacielskim, koleżeńskim. W tej chwili w takim aspekcie ta wasza relacja trwa. Żeby powstał związek partnerski, taki długoterminowy, wiele tutaj jeszcze musiałoby się wydarzyć. Wiele decyzji trzeba by jeszcze po drodze podjąć. Na razie widać, że to jest baza taka właśnie przyjacielska. Ta osoba czuje, że to może być dobry fundament do tego, żeby budować fajną relację. Ta przyjaźń, to wspólne zrozumienie z siebie nawzajem, tych swoich emocji, otwarcie się na siebie emocjonalne, może wspólne zainteresowania, mogą właśnie sprawić, że ta przyjaźń, która narodziła się już między wami, ma potencjał na to, żeby dać szansę na coś więcej. Tutaj się może ta relacja na bazie tej przyjaźni pięknie rozwijać. Dwójka kielichów to jest ten start, to jest ten moment, kiedy wasze drogi się spotkały i teraz tutaj trzeba Wiele zaangażowania. Paź to jest planowanie wielu różnych opcji, które mogą doprowadzić do tego, że ta relacja będzie się rozwijała. Tak długo, dopóki będziecie właśnie mieli ochotę na to planowanie i na to dzielenie się różnymi aspektami materialnymi, typu czas wspólnie spędzany, tak? Wspólne wyjścia, wspólne wyjazdy. To wszystko, co sprawi, że można tworzyć relacje i tak długo ją budować, jak długo chcecie i możecie tutaj się ze sobą różnymi pomysłami dzielić i je oczywiście też realizować. W dwójce kielichów jest pokazana ochota na to, żeby budować tą relację w energii zaufania i też takiego wzajemnego zaangażowania. Ta osoba liczy na to, że też tobie zależy na tych spotkaniach i myśli o takiej relacji typowo partnerskiej, bo jednak ten król kielichów to jest dojrzała energia emocji. Tutaj jest taka duża odpowiedzialność za to, co się robi. Mimo że rycerz buław lubi skakać z kwiatka na kwiatek, ale może on tutaj w tym momencie przy tych kartach pokazywać raczej właśnie ten ogień, jaki już płonie, i ochotę właśnie na to, żeby zawalczyć o tą relację mimo jakichś przeszkód, bo ta buława może być symbolem tej odległości, która was dzieli i która może sprawia, że nie jest prosto, tak, ruszyć dalej. Nie jest prosto zaplanować tutaj tą przyszłość wspólną, bo ta odległość jest jednak tym elementem, który może wstrzymuje szybki rozwój relacji. Świat pokazuje, że tutaj trzeba byłoby naprawdę coś zamknąć, coś zostawić, żeby otworzyć się na ten nowy poziom. Ktoś do kogoś musiał może by się przeprowadzić, przyjechać. Jakieś takie radykalne zmiany musiałyby nastąpić, żeby relacja miała potencjał na to, żeby rozwijać się w szybkim tempie. Ósemka buław, no właśnie, to jest to, o czym mówię. Tutaj trzeba byłoby podejmować dość szybko decyzję, ale w energii właśnie sprowadzania tych buław na ziemię. Czyli te buławy lecą w konkretnym celu i one już tutaj spadają w tym. Tu jest ta energia, która sprowadza te buławy na ziemię, czyli trzeba byłoby podjąć konkretną decyzję, która sprawiłaby że relacja mogłaby się rzeczywiście szybciej rozwinąć. I ta osoba w tej chwili, myśląc o tobie, planuje, tak? Bo jednak jest tutaj ten paź w samym centrum. Planuje jakąś możliwość, która sprowadzi te buławy na ziemię. Tak jak mówię, to może być przyjazd, wyjazd, bo jednak świat poszerza horyzonty i daje olbrzymią ilość różnych możliwości do zrealizowania. Wszystko w aspekcie właśnie gotowości na to, żeby tutaj pociągnąć tą relację do przodu, bo ona zatrzymała się Wam na tym etapie dwójki kielichów. Myślę, że tutaj ta odległość właśnie jest tym aspektem, który hamuje rozwój relacji, ale ta osoba nie może o tobie zapomnieć, bo jednak gwiazda to jest karta dużej nadziei na to, że tutaj wszystko się poukłada i jest takie poczucie, że jesteście sobie przeznaczeni. Gwiazda z dwójką kielichów pokazuje właśnie te bliźniacze płomienie. Dwójka kielichów to są kochankowie małych arkan. Dwójki to są decyzje, więc tutaj decyzje oczywiście należą do dwóch stron, tak? Bo są dwa kielichy. Ta osoba jest gotowa podarować Ci swój kielich uczuć. Może zastanawia się, na ile Ty jesteś zaangażowana w tą relację, czy czujesz to samo. Stąd ten plan, który miałby sprawić, że uda Wam się spotkać i może właśnie ruszyć do przodu tą energią, tak? Bo ósemka buław pokazuje, że ta energia emocji, bardziej ten ogień między Wami jest mocno rozwinięty. Natomiast czy Ty czujesz to samo? Ta osoba nie ma tej pewności. Tak jakby ta odległość jednak sprawia, że tutaj ta sfera emocjonalna zatrzymała się na dwójce, na potrzebie podejmowania ważnych decyzji. I mamy dwie dwójki, tak? Dwójka kielichów i dwójka z wielkich arkan. Cały czas to jest ten start w nowe i wybór najlepszej drogi do rozwoju waszej relacji. Wiedunka jest, w Wiedunce jest księżyc, planetą Wiedunki jest księżyc, tak? Tutaj jest ta energia wody, dużo emocji, dużo przemyśleń, takiego wsłuchiwania się w swoją intuicję. Wiedunka może mówić, że właśnie tutaj też ktoś tutaj musiałby coś poświęcić na rzecz tej relacji.
Jest tu dużo romantyczności w tej karcie, ale też jest aspekt poświęcenia. Więc myślę, że ta odległość coś tutaj ma duże znaczenie, tak? Ta odległość, która dzieli Was. Dziewiątka buław. No właśnie, tutaj mamy ósemkę buław, tu mamy dziewiątkę. Dziewiątka to jest jeszcze taki moment zadumy i zastanawiania się, jak wykorzystać tą buławę nowych możliwości. Ósemka, dziewiątka. To jest właśnie ten moment, kiedy trzeba zrobić ten krok do przodu. Ale w dziewiątce jest jeszcze taka weryfikacja poprzez właśnie przemyślenia, poprzez kalkulowanie, co byłoby najlepszą opcją, jaki wybór byłby najlepszy do tego, żeby pchnąć tą energię szczęścia do przodu. Ta osoba chciałaby rozwoju relacji na jasnych zasadach. Tutaj nie ma żadnego kombinowania, tutaj nie ma żadnych nieszczerych intencji. Jest ogień, są emocje i jest nadzieja na to, że uda się znaleźć najlepszą drogę, która sprawi, że relacja się zacznie rozwijać w szybszym tempie, bo jednak ta ósemka buław, ona przyspiesza czas. Tutaj energia szybciej płynie i czas też przyspiesza. Tak jakby ta osoba czuje, że musi szybciej zadziałać. Może obawia się, że ten ogień wygaśnie, tak? U ciebie przynajmniej, bo ona cały czas, czy on cały czas o tobie myśli. Królowa denarów myśli o tym, czy przyjmiesz tą propozycję, tak? Królowa denarów jest z trygonu powietrza, przepraszam, ziemi, byk, panna, koziorożec. I tutaj mamy osobę, która jest dość pragmatyczna, taka twardo stąpająca po ziemi. Królowa denarów, ona jest dość pewna siebie i wie, czego chce od życia. Może być już na tyle uziemiona w swoim życiu, że bardzo trudno byłoby ją z tej jej czy jego rzeczywistości wyrwać, tak? I przestawić, przesadzić w inne miejsce. Królowa denarów, ona raczej jest dobrze ustawiona i lubi swoje życie, ceni swoją pracę, ceni swoją karierę. W związku z tym może ten aspekt tutaj właśnie miejsca pracy też być kluczowy. Kto i co będzie musiał poświęcić dla tej relacji. Widać jednak, że wszystko jest brane pod uwagę, tak? Wszystkie tutaj żywioły nam się pojawiły. Oprócz mieczy. Miecze, czyli taka dobra komunikacja, czyli może ta osoba trochę ukrywa te swoje uczucia. Wiedunka jest taka skryta, może dużo myśli, ale za dużo jeszcze nie mówi, tak? Na razie planuje. W związku z tym może jeszcze tutaj coś wyjdzie na światło dzienne, bo na razie ta wiedunka pokazuje, że to planowanie i to myślenie jest takie troszkę w ukryciu. Może cię bardziej obserwuje ta osoba, tak? Bo ta dziewiątka jest takim właśnie też cofnięciem się o krok do tyłu, po to, żeby jeszcze trochę poobserwować, pomyśleć i znaleźć najlepszy wybór, najlepszą opcję rozwiązania. Ale myśli o tym, żeby stworzyć związek taki długoterminowy. Dziesiątka denarów pokazuje, że chciałaby ta osoba relacji, która sprawiłaby, że ten komfort waszego życia byłby na wysokim poziomie. Może ta osoba czuje, że jest w stanie wyciągnąć cię z twojej rzeczywistości, tak? Porwać tak jakby do swojego świata i jest w stanie ci ofiarować te 10 denarów. 10 denarów to jest top, jeżeli chodzi o taką sferę materialną, ale to też jest takie poczucie stabilizacji i przede wszystkim wspólne życie. Karta wspólnego życia jest tutaj pokazana, więc w takim aspekcie ta osoba o tobie myśli. Dość długoterminowo wybiega w przyszłość. Rzeczywiście <clears throat> można powiedzieć, że to myślenie jest takie bardzo optymistyczne, że ty tutaj rzeczywiście dasz się porwać w ten świat. Ale skoro obok jest gwiazda, to może rzeczywiście to jest wasza karta ochronna i coś tutaj wam sprzyja, jakaś energia was będzie wspierać i wszystko rzeczywiście poukłada się według tego planu, który jest pokazany w paziu denarów. Może jeszcze nie jesteś do końca świadomy czy świadoma tych planów, tak? Wiedunka może o tym mówić, że coś jest planowane za twoimi plecami. Nie ma tu mieczy, więc też nie ma właśnie tej otwartości i takiej dobrej komunikacji. Natomiast jest bardzo dużo emocji i tego ognia, który jest między wami. No i te denary tutaj też są, czyli ten plan, te możliwości, które sprawią, że Uda się Wam dotrzeć do dziesiątki denarów. To jest karta sukcesu i jest to też karta dobrej pasy. Być może ta osoba ma na tyle ustawione życie materialne swoje, że czuje, że mogłaby i chciałaby, czy chciałby tym swoim bogactwem Ciebie obdarować, tak? No jest tu dużo tych aspektów denarowych, czyli takie dość materialne też podejście. Może ta odpowiedzialność, tak, za tą sytuację, za stabilizację osobistą, finansową tutaj jest brana głównie przez tą osobę pod uwagę. No i chciałaby, żeby to rzeczywiście przyspieszyło. Więc tutaj prawdopodobnie dużo w Twoim życiu nowych rzeczy się za chwilę wydarzy. Jeżeli z Tobą ten rozkład rezonuje i rzeczywiście masz takie spotkanie na swoim koncie i wiesz, o kim może być tutaj mowa, kto tak intensywnie o Tobie myśli i wręcz planuje całą przyszłość Waszą wspólną już tutaj, bo to jest karta domu, to jest karta wspólnego życia. Więc w tym aspekcie ta osoba o Tobie myśli i takie rzeczy bierze pod uwagę. Ale w dziesiątce denarów jest też energia dużej odpowiedzialności za to, co się robi. Plus ten król kielichów, czyli taka dojrzała, czuła energia, może rzeczywiście sprawić, że wiele się tutaj dobrych rzeczy w Twoim życiu wydarzy. I ta gwiazda jako karta ochronna dla Was może Was rzeczywiście wspierać i sprawi, że przekroczycie wspólnie tą bramę świata, tak? Jednak świat, pamiętajcie o tym, że on pokazuje jakieś zamknięcie. Coś trzeba będzie za sobą zostawić po to, żeby przekroczyć tą bramę i wejść w to nowe, w ten świat. Czy to jest wyjazd za granicę, czy to jest wyjazd właśnie też taki za pracą, też to może być brane pod uwagę. Jest sporo tych denarów, także jakieś też sprawy materialne tutaj będą miały zmiany w Twoim życiu, jeżeli chodzi o tą sferę materialną, nastąpią. Jeżeli dasz szansę na rozwój tej relacji, bo oczywiście kielich są dwa, więc też dwie osoby tutaj decydują, co dalej. A karty świat mówią, karta świat mówi, że masz wolność tutaj w wyborze, jak najbardziej. Także wszystko się może zdarzyć i Twój wybór, czy dasz się porwać tej osobie. W każdym razie dzisiaj myśli o Tobie intensywnie. I myślę, że nie tylko dzisiaj, przynajmniej tak ten rozkład, kochani, tutaj się nam pokazał. Dziękuję, kochani, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytanie było ogólne, nie musi rezonować z każdym, ale jeżeli macie na koncie takie spotkanie, czy na wakacjach, czy <clears throat> na jakimś wyjeździe zagranicznym, czy może też lokalnie, tak, jak najbardziej tutaj na miejscu. Może to być po prostu osoba, która przyjeżdża z zagranicy albo pracuje za granicą. Czasem świat pokazuje też na przykład pracę zdalną, więc może tutaj nawet być ten aspekt, że jesteście w jednej firmie, tylko pracujecie zdalnie i ta odległość między wami jest, ale kontakt może macie na bieżąco. I coś w głowie u tej osoby się tworzy, jakiś plan, tak? I jeszcze może tego nie mówi głośno, bo nie ma tutaj mieczy, ale jest mnóstwo ognia, mnóstwo emocji, no i te denary, no, które mogą sugerować właśnie, że ten tutaj aspekt pracy wspólnej też można wziąć pod uwagę. Oczywiście czytanie jest ogólne, więc tutaj rzeczywiście tych opcji jest sporo. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, oczywiście zapraszam na kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was prywatne rozkłady kart. W formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj, kochani, wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.